żeby utrzymać miejsca pracy. Po to, żeby stworzyć nowe miejsca pracy. Gdzie jest polski rząd? Jak się obkłada polskie hutnictwo podatkami, wysoką energię, cenami energii, a z boku wpuszcza się ze wschodu stal za bezcen. I mówią, jesteście niekonkurencyjni. Tak jak z polskim górnictwem. Przychodzi idiota i mówi, no nie będziemy dotować do górnictwa. Człowieku, nikt w Polsce nie płaci na wydobycie węgla. Polacy niestety płacą za to, że niszczymy coś takiego jak nasze dobro narodowe, czyli tani polski węgiel. Dzisiaj Polska, polski budżet płaci tak duże środki na likwidację polskich kopalń, na likwidację miejsc pracy, na to się płaci. Ale ten baran idzie do kolejnego barana, który wywiad przeprowadza i mówi, nie, my nie będziemy płacić. Ten facet nie ma pojęcia, o czym mówi. W 2021 roku, jak podpisywaliśmy umowę społeczną, to nie było tak, że górnicy sobie wymyślili, ta kopalnia do tego roku, ta kopalnia do tego, a ta w 2049. Nie, wtedy siedzieli ludzie, eksperci, którzy dostosowywaliśmy żywotność kopalń do żywotności energetyki konwencjonalnej, do naszych elektrowni. Nikt nie mógł wcześniej zamknąć kopalni i elektrowni, dopóki nie zastąpimy innym źródłem energii. Mówiliśmy wtedy o atomie. Tak naprawdę węglem mieliśmy dojechać do atomu. Dzisiaj likwiduje się wszystko, likwiduje się energetykę konwencjonalną, a skąd weźmiemy energię? Niech nam powiedzą, skąd my weźmiemy energię. Te ich zielone wiatraczki jesienią i zimą dają niekiedy 2-3% zapotrzebowania energii w Polsce. Setki miliardów wydane na to, żebyśmy mieli 2-3% energii. Teraz, żeby wybrać kolejną kasę, żeby pieniądze budżetowe wylądowały w prywatnych rękach, budujemy offshore'y. Cały świat się wycofuje, bo to jest tak droga energia i nieopłacalna, ale my musimy 30-40 miliardów utopić w offshore'y, wiatraczki na morzu. Do tego kolejne setki miliardów, żeby tą energię z północy na południe przesłać. Za to już płacą dzisiaj Polacy. Dzisiaj wychodzi jeden, drugi minister i mówi, energia jest droga, bo węgiel jest drogi. To jest oszustwo i kłamstwo.
Jeśli wzrasta im udział zielonej energii, to czemu te ceny nie spadają? Otóż nie spadają z jednego powodu. Bo ta energia jest bardzo droga. Ta energia jest nieprzewidywalna. I Polacy płacą wysoki rachunek za to, że ktoś w Warszawce sobie ubzdurał i w Brukseli, że trzeba zniszczyć polską energetykę, że trzeba zniszczyć polską suwerenność energetyczną. Za to Polacy płacą. Donald Tusk w sumie, może źle bym to powiedział, że nie reprezentuje swojego narodu. On reprezentuje swój naród. Reprezentuje tych ludzi, którzy są za zachodnią granicą. Niemców, bo tamci są przerażeni, bo nie ma kto u nich zapierdalać i zrywać, kurwa, pomidorków. Musi biedny Polak, wykończymy gospodarkę w Polsce po to, żeby Polak nie miał za co żyć, pojechał do Niemiec i tam zapierdalał na dobrobyt Niemca. Do tego doprowadza. Za chwilę tu dam głos jeszcze kolegom, a później technicznie się porozprowadzamy, choć widzę, policja stanęła na wysokości zadania i już wszystkie ulice odcięła. Dziękuję.
Koleżanki i koledzy, witam wszystkich. Dziękuję, że dzisiaj tak licznie przyszliście. Jest to sam początek protestów. Dlaczego początek protestów? Dlatego, że nieuzasadnione wypowiedzi zmuszają nas do tego, aby opuścić miejsce pracy i nasze rodziny, aby dać znak, że to jest zły kierunek. Dlaczego zły kierunek? Dlatego zły kierunek, bo ktoś nie zastanawia się nad przyszłością regionu. Śląsk to miejsca pracy. Śląsk to ciężka praca górnika, energetyka, hutnika i innych sektorów przemysłowych. To my dzisiaj tutaj pracujemy, czyli dostajemy wynagrodzenie za naszą ciężką pracę. I dzięki temu jest prąd w miastku, dzięki temu przemysł stalowy istnieje. Przez taką głupią politykę i nieodpowiedzialne wypowiedzi będzie likwidacja wszystkiego. Nikt przez farmy wiatrowe nie przyjdzie tutaj i nie wyda pieniędzy ciężko zarobionych w lokalnych sklepach. To w waszym interesie, mieszkańcy Śląska, dzisiaj tu jesteśmy, bo za niedługo nie będziecie mogli tu nic prowadzić i będzie drugi Wałbrzych, a na to nie ma naszej zgody. Mówiono nam cały czas, że potrzebna jest transformacja. Tak, zgadzamy się, ale transformacja to jest rozwój technologii, a nie likwidacja, jak komuś się wydaje. Nie można zlikwidować głównej gałęzi dla Śląska. Nie można zlikwidować energetyki, która jest bezpieczeństwem tego kraju. Nie można zlikwidować kopalni, dlatego że ta kopalnia dołącza się do elektrowni i daje nam węgiel, bezpieczny węgiel, i my produkujemy prąd, który odbiera huta. I ta huta produkuje stal i wyroby stalowe.
Wszystko jest połączone, to jest symbioza. A dzisiaj, wyłączając jedną gałąź, zmieniając ciężko wypracowaną umowę, likwidujemy praktycznie wszystko. To jest nieodpowiedzialne zadanie i na to nie będzie naszej zgody. Niebawem dowiemy się, czy nasze elektrownie konwencjonalne, nasza energetyka oparta na węglu będzie funkcjonowała dalej. A dlaczego się dowiemy? Dlatego, że ktoś zadecydował, że decydują warunki ekonomiczne, gdzie ponad połowa kosztów to są opłaty za emisję. Tak można zlikwidować wszystko. Można nawet i wprowadzić podatek 70% od wyrobów tekstylnych i nie będzie tekstylnych wyrobów. Czy to jest normalne? Nie, to nie jest normalne. I dzisiaj głos, który idzie z dołu, od pracowników, prosi o normalność, prosi o to, aby w końcu na górze się ktoś obudził i zaczął patrzeć na sektor cały przemysłu, żeby wprowadził tańsze taryfy dla przemysłu, które mają być impulsem dla przemysłu, aby się rozwijał. Nie będziemy skomleć jak Niemcy za niedługo, że wszystko się likwiduje i nie ma sektora. A ja nie chcę być zapleczem dla obcego kraju, który będzie produkował energię i produkował z przemysłu wszystkie wyroby potrzebne do utrzymania bezpieczeństwa kraju. Nie będzie tak, że będę robił na kogoś. Mam tu pracować na własne dzieci i budować swoją niezależność. Tego oczekuję i wy też.
Witam wszystkich. 4 lata temu spotkałem się po raz pierwszy z Mariuszem, który rozpoczął dzisiejsze spotkanie i rozmawialiśmy o małym problemie hut zgromadzonych w grupie kapitałowej Węglokoks. Mija 4 lata i spotykamy się z problemami branży, o którychśmy wtedy mówili i nikt nie wspomina żadnej oddzielnej firmy, bo już walczymy o sektor. Dodatkowo dzisiaj z nami są górnicy, którzy wrócili do punktu wyjścia. Ktoś im obiecał programy, rozwiązania. Minęło 4 lata, nie ma nic. Całkiem niedawno zlikwidowano Ministerstwo Przemysłu, które się tu znajduje, a 200 metrów stąd, które miało być przyszłością dla Śląska, tym, gdzie będziemy budować naszą przyszłość. I co z tego wyszło? Wielkie nic.
Serwusik. Słuchajcie, ja pochodzę z Chorzowa, z ArcelorMittal Poland, dokładnie tam pracuję. I pamiętam te czasy, kiedy się przyjmowałem 30 lat temu do pracy w Hucie Królewskiej, jak pracowało 2,5-3 tysiące ludzi. Wcześniej w hucie pracowało 8 tysięcy, a nawet i 10 tysięcy ludzi. Dziś w naszym zakładzie pracuje 300 osób. 300 osób. Jesteśmy wielkim koncernem, największym koncernem w Polsce, ArcelorMittal Poland. Co robią? Zamykają kolejny piec. Z dwóch pieców pracujących w Hucie Katowice zostanie tylko jeden piec od połowy września. Mamy 6 zakładów jako ArcelorMittal Poland i jeden tylko będzie czynny piec. Co my jesteśmy za hutą? Za niedługo będziemy zakładem przetwórczym, a potem już w ogóle wszyscy pójdziemy na bruk. Jeżeli my tego nie zmienimy, nie zmieni tego nikt. Więc to jest nasz sprzeciw. Koniec po prostu takiej władzy, jaka jest. I to nieważne, czy to jest ten rząd, poprzedni, czy jeszcze. Rujnują nasz ciężki przemysł od już 10 lat. Ponad. Co my z tego mamy? My chcemy żyć, my chcemy pracować, my chcemy godnie żyć. Mamy swoje rodziny. A co, za niedługo wszyscy pójdziemy na bruk. Więc koniec tego, sprzeciw!
Ja za chwilę tu jeszcze koledze oddam głos i jeszcze taką organizacyjną sprawę chciałem powiedzieć. Na koniec wasze blokady, jeszcze na nie nie wyszliśmy, już przyniosły skutek, bo gdzieś poblokowali ulicę i część naszych ludzi nie umie dojechać, ale pewnie dojadą. Będziemy blokować przejścia. Na koniec spotykamy się tutaj i wszyscy, jak jeden, wchodzimy do wojewody. Nie pójdzie delegacja, to dotyczy nas wszystkich. Wszyscy przychodzimy tu i wchodzimy do wojewody. Jak nas nie wpuszczą, wejdziemy siłą. Oddam jeszcze głos koledze.
Szczęść Boże! Jako górnik witam wszystkich górników, hutników i elektryków. Jestem tutaj w poparciu Konfederacji Grzegorza Płaczka, list mam od niego, który niestety nie może być tutaj dzisiaj. Polacy, stoimy tu razem, bo bez energii, stali i ciężkiej pracy nie ma bezpieczeństwa państwa, nowoczesnej gospodarki ani prawdziwej suwerenności. Nie będzie dróg, mostów, mieszkań ani silnej armii, jeśli zabraknie ludzi, którzy codziennie zjeżdżają pod ziemię i rozpalające piece. Dziś mówimy jasno, polski przemysł ciężki potrzebuje stabilnych zasad, uczciwej konkurencji i szacunku. Wasza praca nie może być zakładnikiem chaotycznych decyzji, skokowych kosztów energii, podatków od emisji, bez realnych rekompensat, ani zalewu nieuczciwego importu spoza UE. Jako poseł deklaruję wsparcie i oczekuję od rządu Rzeczpospolitej Polskiej oraz instytucji europejskich konkretnych działań. Potrzebne są długoterminowe, przewidywalne Ceny energii dla hut, kopalń, rozwój krajowy mocy wytwórczych, sieci oraz instrumenty osłonowe na czas kryzysów. Transformacja ma być technologiczna, a nie likwidacyjna. Potrzebny jest uczciwy handel. Nie ma zgody, by polskie huty konkurowały z brudną stalą z krajów, których nie ponoszą kosztów środowiska i pracy. Potrzebne są rekompensaty patologicznych kosztów klimatycznych, wsparcie inwestycji i pełne wykorzystanie mechanizmów rekompensat kosztów pośrednich energii oraz programów modernizacji. Modernizujmy, nie zamykajmy. Potrzebny jest plan dla regionów górniczych i hutniczych. Potrzebne są silne programy rozwojowe. Tam, gdzie bije serce przemysłu, infrastruktura, szkolnictwo zawodowe, badania i rozwój oraz ulgi inwestycyjne dla pracujących. Konieczne są gwarancje bezpieczeństwa pracy, godnych płac i zdrowia dla chcących zmiany, realne ścieżki przekwalifikowania z gwarancją wynagrodzenia. Potrzebny jest dialog zamiast dyktatu, żadnych rozwiązań zza biurka. Każda decyzja dotycząca kopalń i hut musi być uzgodniona ze stroną społeczną i oparta na rzetelnych analizach technicznych i ekonomicznych. Nie damy sobie wmówić, że przemysł ciężki to przeszłość, to kręgosłup teraźniejszości i most do przyszłości. Polska ma ludzi, kompetencje i tradycje, by produkować stal, energię coraz częściej nowocześniej u siebie, pod polską kontrolą. Dziś proszę Was o jedno. Trzymajmy się razem. Związki, samorządy, przedsiębiorcy i państwo. Gdy mówimy jednym głosem, żaden gabinet w Brukseli nie odważy się zamykać zakładów bez planu, a żadna stolica nie przeforsuje regulacji, które uderzają w polskich pracowników. Jako poseł będę rozliczał rząd z każdego punktu, robiąc wszystko, aby zabezpieczyć miejsca pracy. Niskie koszty energii dla przemysłu górniczego i hutniczego, wzmacniając ochronę przed nieuczciwym importem. Bez przemysłu nie ma państwa, bez was nie ma przemysłu. Stoimy z wami dziś, jutro i tak długo, jak będzie trzeba. Z wyrazami szacunku i śląskim szczęść Boże. Grzegorz Poseł, Sejm Rzeczpospolitej Polskiej, przewodniczący Klubu Poselskiego Konfederacji. Dziękuję bardzo.
Witam. Przejdziemy teraz do konkretnej akcji protestacyjnej, czyli mimo, że panowie już tam poblokowali, tak jak mówił Rafał, wychodzimy, blokujemy te przejścia tutaj naokoło, musimy się jakoś podzielić, więc tutaj koledzy pobiorą odpowiednich ludzi i jedziemy z tym koksem. Dzięki wielkie. Chodźcie, idziemy w koło i będziemy zostawiać na poszczególnych pasach odpowiednich ludzi. Chodźcie.
Ja sobie jeszcze przykucnę na chwilę, bo mnie plecy. Cześć, łobuziak. Cześć, cześć, cześć. Wichrzyciel.
Chodźcie, pójdziemy w kółko i będziemy zostawiać naokoło.
Tylko rozciągajcie się, no.
No, chodźcie! Tak, pójdziemy, tak będziemy zostawiać na każdych pasach.
Gotowi? To gramy.
Oczywiście tylko do formalności poprosimy o przedstawienie się kilku słów.
Dzień dobry, Rafał Jedwabny, Wolny Związek Zawodowy Sierpień 80, przewodniczący Polska Grupa Górnicza.
Do tej pory był to protest hutników, ale dzisiaj dołączacie do niego. Jaki jest powód i po jakich słowach?
Tak, do tej pory wspieraliśmy hutników w ich walce, ale po tym, co powiedział ostatnio pan minister Motyka, że on uważa, że umowa społeczna będzie renegocjowana, potwierdził to, co żeśmy podejrzewali od półtora roku, bo nas tak mamiono, że mamy się nie przejmować, że umowa społeczna będzie realizowana, że ustawa o restrukturyzacji górnictwa wejdzie w końcu do Sejmu, zostanie przegłosowana, tam zapewnia się urlopy górnicze między innymi. I po tym, co bezczelnie też skłamał pan minister Motyka, mówiąc, że Polacy dopłacają do polskiego górnictwa. Ja to już mówiłem tutaj na tej krótkiej pikiecie, Polacy nie dopłacają do górnictwa, Polacy dopłacają do likwidacji polskich kopalń, do likwidacji polskiego majątku, dobrego polskiego węgla, z którego można wytwarzać tanią energię. Więc nie pozostało nam nic innego. Tutaj na szybko żeśmy się zorganizowali, 300-400 osób, część ludzi nie dojechała i gdzieś te blokady już są dość skuteczne, ale to jest jedna z kolejnych, które będą. Za chwilę będzie na pewno Jastrzębie, na pewno z hutnikami będziemy blokować port przeładunkowy w Sławkowie. No proszę sobie wyobrazić, jak tak wracając może do hutnictwa, na polskie huty nałożono drogą energię, nałożono podatki, a dzisiaj im się mówi, że są niekonkurencyjni, bo wjeżdża tania stal ze wschodu, która nie ma żadnych zielonych podatków, która jest o wiele tańsza od naszego i rząd mówi, że no jesteście niekonkurencyjni, trzeba was zlikwidować. Dlatego już nie chcemy nawet rozmawiać z tym panem ministrem Motyką, który został ministrem chyba tylko dlatego, że był przyjacielem Misia, tylko chcemy rozmawiać z Donaldem Tuskiem. Donaldzie Tusk, obudź się w końcu i weź się do roboty. Skończyły się czasy obijania, miałeś półtora roku na to. Obudź się, przestań rozdawać kasę z KPO swoim przyjaciołom na jachty i na burdele. Przyjedź tutaj na Śląsk, przyjedź tu, gdzie jest przemysł i wydajmy tą kasę na to, żeby zachować miejsca pracy i stworzyć nowe miejsca pracy.
W kontekście umowy społecznej wy bardzo długo ją negocjowaliście, ona została podpisana. Czego oczekujecie od tej ewentualnej nowej umowy społecznej, jeżeli takowa się pojawi?
To ja już powiem otwarcie i szczerze, i to całkowicie szczerze i całkowicie poważnie. Nie będzie żadnej nowej umowy społecznej. Mamy umowę społeczną podpisaną z polskim rządem.
I ta umowa jest dla nas obowiązująca. Ta umowa przez poprzedni rząd, jak i przez ten rząd było obiecane, że Komisja Europejska zaakceptuje tą umowę i cały czas nam o tym mówiono. Nie ma już możliwości. Dla nas naprawdę podpisanie umowy społecznej to było coś bardzo trudnego dla mnie. Bardzo trudnego, bo ja wiem jednak, że ten tani polski węgiel i ta energia może być z taniego polskiego węgla i może być tania energia dla Polaków. Niestety zostaliśmy wtedy przymuszeni i w jakiś sposób żeśmy się dogadali, w jaki sposób będziemy odchodzić od węgla. Ten proces miał trwać tak naprawdę do powstania pierwszej elektrowni atomowej, później drugiej, trzeciej, bo to jedna elektrownia nie załatwi tematu. I dlatego tak miały być kopalnie wygaszane po kolei z elektrowniami konwencjonalnymi. To, co zrobił pan minister Motyka, tak naprawdę on się przyznał do tego, co moim zdaniem ten rząd robił już od roku. Ja przypomnę, że powstał taki dokument jak Krajowy Plan dla Energii i Klimatu. I tam już jasno wynika, że nasze elektrownie konwencjonalne zostaną zlikwidowane, a jak elektrownie zostaną zlikwidowane, to oznacza, że polski węgiel będzie niepotrzebny. Wprawdzie nie jest tam wskazane, skąd będziemy brali energię, bo tej energii nie będziemy mieli, ale rządzący konsekwentnie dążą do tego, żeby jednak rozmontować polski system energetyczny, żeby zlikwidować górnictwo, hutnictwo, żeby zlikwidować rolnictwo, bo przecież zauważcie Państwo, w tym kraju się nic nie opłaca. Mieliśmy przemysł odzieżowy, nie opłacał się, zlikwidowaliśmy. Mieliśmy rybołówstwo, nie opłacało się, zlikwidowaliśmy, choć cały świat ma. Mieliśmy stocznie, nie opłacało się, zlikwidowaliśmy, cały świat ma stocznie. Mamy kopalnię, nie opłaca się, trzeba zlikwidować. Mieliśmy potężne hutnictwo w Europie, w świecie zresztą. Nie opłaca się, likwidujemy. Wszyscy zarabiają, tylko nie Polacy. Więc ja się pytam Donalda Tuska, co się opłaca w tym kraju? Rozdawanie jachtów swoim przyjaciołom? Płacenie do burdeli, czy tam klubów swingersów? Bo to już ewidentnie wychodzi na dymanie społeczeństwa. I może to jest ta klamra i to, co spina to, że opłacamy klubu swingersów.
Czy jeżeli po tym proteście ministerstwo zdecyduje się z wami rozmawiać, to czy wy usiądziecie do stołu z ministrem?
Znaczy rozmawiać, jeśli chodzi o sytuację przemysłu, górnictwa, hutnictwa, przemysłu motoryzacyjnego, cały czas jesteśmy w stanie rozmawiać, ale nie na temat zmiany umowy społecznej.
Tutaj jest stanowcze nie.
Nie ma i otwarcie tu mówię, nie będzie możliwości renegocjowania umowy społecznej. Za dużo nas to kosztowało. Ja to cały czas mówię, to nie było tak, że siedział związkowiec i ktoś z rządu i sobie ustaliliśmy, ta kopalnia do 2,30, ta do 2,40. To wszystko miało plan powolnego odchodzenia od węgla i elektrowni konwencjonalnych, tak naprawdę w atom. Bo wszyscy wiedzieliśmy, że zielona energia nie jest w stanie zapewnić nam bezpieczeństwa. Państwo musicie zrozumieć, że pomimo miliardów wydanych na zieloną energię,
Jesienią czy zimą tej energii mamy 2-3% zapotrzebowania tylko na kraj. Nie ma więcej tej energii. My musimy trzymać dwa systemy tak naprawdę, bo mamy zieloną energię, którą opłacamy, te wszystkie wiatraczki, ale musimy utrzymywać elektrownie konwencjonalne, które stoją i czekają, kiedy braknie z wiatraczka węgla. Utrzymujemy dwa systemy i dlatego Polacy płacą wysokie rachunki.
Dzisiaj planujecie odwiedzić wojewodę. Czego chcecie dzisiaj?
Wojewoda jest przedstawicielem tutaj pana premiera. Dostanie od nas petycję i tak naprawdę prośba z naszej strony o zorganizowanie spotkania z premierem.
Czyli teraz najbardziej liczcie na spotkanie bezpośrednio z Donaldem Tuskiem.
Trudno nam z panem Motyką rozmawiać, bo facet dobrze nie zaczął, a już źle skończył.
Planujecie tam gromadnie wejść do wojewody.
To dotyczy wszystkich górników, ja tam nie będę. Ja siedziałem przy umowie społecznej, siedziała u nas grupa, która negocjowała tę umowę. Teraz jak rząd polski uważa, że wszystkie umowy, które podpisuje, jak podpisywali na import węgla z Rosjanami, to naszych umów nie realizowali z kopalń, bo mówili, że rosyjskie trzeba zrealizować. Nie będę już sam chodził, za kogoś decydował. Od dzisiaj o wszystkim decydują górnicy i będziemy wszędzie chodzić wspólnie.
Super, dziękuję bardzo.
Dziękujemy bardzo.
Dziękuję.
Dziękuję.
O 12 wchodzicie do urzędu?
Planujemy o 12, ale być może, bo cały czas też monitorujemy, nie chcemy zbytnio utrudniać jakby tutaj mieszkańcom Śląska i jak te korki będą zbyt duże dookoła, to jest możliwość, że wcześniej skończymy, bo nie zależy nam na tym, żeby utrudniać mieszkańcom życie.
Dobra, dzięki.
Dziękuję.
Gdyby to mogli jeszcze tylko zebrać, Marcin Śliwa, Dziennik Zachodni. Co by się musiało wydarzyć, żebyście... Jesteście? Gotowy? Proszę.
Na początku oczywiście tylko dla formalności poprosimy o przedstawienie się funkcję.
Mariusz Latka, WZZ Sierpień 80.
Do tej pory był to tylko wasz protest, dzisiaj dołączają do was górnicy, ale zapytam o te wasze problemy hutników. Jakie są wasze postulaty i dlaczego dzisiaj takie spotkanie?
Znaczy, wie pan co, nasz postulat podstawowy to jest w ogóle zainteresowanie się branżą hutniczą, bo tego nie ma. Te wszystkie rozmowy, które dotychczas gdzieś tam się toczyły, to była gra na czas. Spółki nie mają tyle czasu, tak naprawdę my już mamy tygodnie, być może w najlepszym wypadku miesiące policzone. Nic się nie wydarzyło. Ministerstwo przez półtora roku przemysłu nie zrobiło nic. I to nie jest kwestia Ministerstwa Przemysłu, ale ludzi, którzy tam pracowali, umówmy się. Sam pomysł ministerstwa na Śląsku nie był zły.
My domagamy się w takich kwestiach podstawowych i pierwszych to zablokowanie napływu taniej stali do Polski. Niestety nie możemy tego osiągnąć, nikt na to nie zwraca uwagi, nie chce tego zrobić, a w wypadku rolników jednak zostało to zrobione, bo prawda, decyzje pewne zapadły, że zablokowano granice dla napływu zboża zza wschodniej granicy. My nie jesteśmy w stanie przy tych wszystkich obwarowaniach finansowych, które są związane z Zielonym Ładem, nie jesteśmy w stanie konkurować ze stalą z Kazachstanu, z Rosji, ze wschodu, z Ukrainy.
Z czego to wynika?
Z różnego rodzaju obwarowań finansowych, które są związane z Zielonym Ładem. To wynika również z kosztów pracy, które tutaj u nas w Polsce pracodawcy ponoszą. Tych przyczyn jest naprawdę bardzo wiele. I jeżeli my dzisiaj nawet można dostać nasze produkty o 50% tańsze, które napływają do Polski bez jakichkolwiek, no to jest dramat. My nie jesteśmy w stanie konkurować.
A jeżeli mówimy o jakości tej stali importowanej?
Niekiedy słabsze, w większości słabsze, ale jednak klient kupuje, bo bardziej mu się to opłaca. Cena jest nieporównywalna do naszej. I to nie jest, że my żądamy czegoś, prawda, że my chcemy być jakoś uprzywilejowani. Nie, wprost przeciwnie. My chcemy działać na tych samych zasadach, jak działają firmy na wschodzie.
Też walczycie chyba o miejsca pracy, prawda? Bo o to tutaj chodzi tak naprawdę.
O, zdecydowanie o miejsca pracy, bo większość zakładów pracy szykuje redukcję zatrudnienia w grupie kapitałowej Węglokoks to już się odbywa. Wiem, że w innych spółkach, tak jak Mittal, również wygaszony piec, więc widać, że to idzie w złym kierunku i my tak naprawdę za chwilę obudzimy się z ręką w nocniku.
Czekacie na jakąś propozycję od rządu? Jesteście gotowi do negocjacji, rozmów?
Oczywiście, że tak, bo przecież na tym to polega, żeby rozmawiać i żeby po prostu prowadzony był dialog, ale niestety z przykrością musimy stwierdzić, że tego dialogu nie ma, a wprost przeciwnie, w spółkach, szczególnie tych Skarbu Państwa, znajdują się prezesi, którzy jakby zaogniają jeszcze te konflikty, nie panują nad sytuacjami, nie do końca mają kompetencje, by prowadzić takie spółki wielkie Skarbu Państwa i wygląda to tak, jak wygląda, wygląda to dramatycznie w tej chwili.
Czy oprócz napływu tej taniej stali rzeczywiście zmobilizowała was kwestia wygaszenia pieca w Dąbrowie Górniczej?
Na pewno tak, bo wie pan, umówmy się, że Dąbrowa Górnicza to jest tak naprawdę jedna z ostatnich hut produkująca stal, bo reszta zakładów to są tak bardziej zakłady przetwórcze niż produkujące stal. No więc wie pan, tu z jednej strony wychodzi premier i mówi, że my będziemy produkować stal, my potrzebujemy, na to pójdą olbrzymie środki, bo my musimy odbudować hutnictwo pod kątem zbrojeniówki, a z drugiej strony tu na dole, gdzie funkcjonują ci zwykli ludzie, dzieje się zupełnie coś innego, widzimy zwijanie tego przemysłu, więc oby nas wojna nigdy nie dopadła, ale jeżeli tak się stanie, to niech mi pan powie, skąd my tą stal weźmiemy.
Dziękujemy bardzo.
Proszę bardzo.
Jesteśmy w Katowicach. Ktoś tu się pytał, czy to transmisja na żywo. Tak, to jest transmisja na żywo. Górnicy, hutnicy wyszli na ulicę. Zapowiadają, że niebawem wejdą z petycją do wojewody śląskiego. Jak mówił jeden z przedstawicieli strony społecznej, kilkaset osób ma wejść do Śląskiego Urzędu Wojewódzkiego. Tak to na razie wygląda. Na razie to wszystko.
A ja ustalę, co z tym, kurwa.
Do 12.